W dzisiejszym filmie przedstawię wam 3 śmieszne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widzę, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś dziwna bądź śmieszna sytuacja w Minecraft, napisz ją na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com. Zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie w celu nadrobienia poprzednich odcinków. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Mrówka, która opowiada o Steve'ie. Ostatnio zostałem potężnie strollowany przez moich przyjaciół na naszym serwerze w Minecraft. Tego dnia byłem znudzony oglądaniem YouTube'a i postanowiłem zagrać w Minecraft. Tak jak mówiłem wcześniej, razem z przyjaciółmi mamy wspólny serwer, na który po prostu wszedłem. W momencie wejścia nie wiedziałem, że czeka na mnie coś naprawdę powalonego. Pojawiłem się w moim domku, który wcześniej wybudowałem. Zacząłem po nim chodzić, szukając sobie zajęcia. Kiedy wbiłem do sypialni, zobaczyłem coś dziwnego. Zamiast mojego łóżka w miejscu leżał jakiś wykrzywiony Steve. Na początku bardzo się wystraszyłem, bo był to dość niecodzienny widok. Jednak po chwili zacząłem się śmiać, bo wyglądało to naprawdę śmiesznie. Nie wiedziałem, jak to możliwe, bo przecież na serwerze nie było żadnych modów. Okazało się, że tym Steve'em było łóżko. Gdy wyszedłem na zewnątrz, ujrzałem moją farmę, w której były same Steve'y. Wcześniej były tam krowy i świnie, a teraz... no właśnie. Zastanawiałem się, kto to zrobił i jak, dlatego napisałem do kolegów, czy wiedzą coś na ten temat. Oboje się wymigiwali, że nic im o tym nie wiadomo, jeden z nich wszedł na serwer, żeby niby to sprawdzić. W tym czasie ja zorientowałem się, że skrzynki również przypominają postać Steve'a. Jak się je otwierało, wyglądało to naprawdę śmiesznie, bo postać wtedy się łamała w pół. Jak mój kolega do mnie przyszedł, udawał, że pierwszy raz widzi coś takiego na serwerze. Trochę mu nie wierzyłem i myślałem, że to jego sprawka. Chodziliśmy po serwerze i patrzyliśmy, co jeszcze się pozmieniało. Wszystkie zwierzęta, jakie były w grze, przypominały Steve'a. Wyglądało to, jakby masa graczy była na serwerze. W pewnym momencie naprawdę zastanawiałem się, czy nie są to jakieś obce osoby. Jednak tab pokazywał, że jesteśmy we dwójkę. Gdy poszliśmy na spawn naszego serwera, zobaczyliśmy, że główki mobów, które zdobyliśmy, też przypominają Steve'ów. Wyglądało to serio śmiesznie. Były to małe pomniki stojące i leżące na ziemi, jak na przykład skóra niedźwiedzia. Oboje mieliśmy potężną bekę. Mój kolega wpadł na pomysł, że zrobi parę łóżek i postawi je koło siebie. Wyglądało to komicznie, jakby parę graczy leżało na ziemi, lecz on poszedł o krok dalej.
Po chwili położył się na jednym z łóżek i wyglądało to... no sami wiecie. Powiedziałem mu, że jest zwyrolem i rozwaliłem wszystkie łóżka. Zacząłem z nim rozmowę na temat tego, jak to możliwe, że jest to na serwerze. W końcu, po 10 minutach wkręcania mnie, powiedział, że to troll i że nieźle dałem się nabrać. Nie wiedziałem, że na serwer można wgrać paczkę tekstur, którą widzą wszyscy. Mój plan jest prosty, aby zemścić się na nim i zrobić mu pranka. Jakiego? Jeszcze nie wiem, ale na pewno zemsta będzie słodka. Pragnę was poinformować, że stworzyłem komiks na podstawie tej serii. Trafi on do sprzedaży już 11 sierpnia, do książki będą dodawane naklejki oraz plakat, a na sklepie będą dostępne również koszulki i różne gadżety. Więcej informacji już wkrótce. Druga historia jest od użytkownika Mati Minecraft, która opowiada o trollu na koledze. Kilka dni temu, gdy grałem na serwerze z kolegą, stało się coś naprawdę turbo śmiesznego. Mój kumpel nie ogarniał jakoś super Minecraft, dlatego to, co go spotkało, wziął na poważnie. Do dzisiaj, jak sobie o tym przypominam, mam bekę. A więc tak, graliśmy na survival, ja miałem żelazne przedmioty, a mój kolega kamienne. Tak jak mówiłem, on zbytnio nie ogarnia. Przedmioty musiałem robić za niego, bo nie znał craftingów. Kiedy tak graliśmy już z godzinkę, wpadłem na pewien pomysł, żeby zmienić swojego skina, który jest odwrócony. Powiedziałem mu, że wywaliło mnie z serwera i w tym czasie zmieniłem skórkę mojej postaci. Gdy wszedłem ponownie, ku mojemu zaskoczeniu on nawet nie zareagował. Było to dla mnie dziwne, bo chłop nie ogarniał. Po jakichś 10 minutach dopiero skumał, że mój skin jest do góry nogami. Gadaliśmy na Discordzie, więc mi o tym powiedział. Ja udawałem, że nic mi o tym nie wiadomo i powiedziałem, że jak klikam F5, to ja widzę wszystko u siebie normalnie. Przekonywał mnie z 5 minut do tego, że z moją postacią w grze jest coś nie tak. Ja twardo trzymałem się mojego planu i mówiłem, że to niemożliwe. Zacząłem mu tłumaczyć, jak zrobić screenshota i go wysłać. Po niedługiej chwili wysłał mi SS-a, na którym stałem ja z odwróconym skinem. Powiedziałem mu, że coś ma z grą, bo u mnie jest wszystko dobrze. Chłop włączał i wyłączał grę chyba z 10 razy, bo cały czas moja postać była odwrócona. W pewnym momencie postanowiłem wyjść z serwera, jak go nie było, i zmieniłem skina na normalnego. Po krótkiej chwili, jak oboje weszliśmy, on powiedział, że wszystko wróciło do normy i się naprawiło. Kisłem strasznie, ale nie mogłem dać po sobie znać, że to jest troll. Graliśmy dalej, chodząc po świecie i szukając miejsca na bazę. Nagle mój kumpel powiedział, że musi ZW, bo idzie wynieść śmieci. Pomyślałem, że to idealny moment, żeby znowu zmienić skina. Jak wrócił, od razu powiedział, że Minecraft mu się znowu zepsuł. Zaczął wyłączać i włączać Minecraft znowu, stałem i patrzyłem się, jak wchodzi i wychodzi z serwera.
Wpadłem na pomysł, że tym razem dam sobie efekt niewidzialności i będę go w ten sposób trollował. Gdy wszedł na serwer, zapytał, gdzie ja jestem, bo nigdzie mnie nie widzi. Powiedziałem, że przed nim, a on powiedział, że to niemożliwe, bo mnie tu nie ma. Starałem się przekonać go, że stoję przed nim i rozwalałem bloki. Był przestraszony, bo totalnie nie widział, gdzie ja jestem, a stałem idealnie naprzeciwko niego. Chłop mi powiedział, że ma dość grania w tą grę, bo coś jest nie tak. Chciałem się przyznać, że to wszystko troll, ale postanowiłem, że nie będę niszczył sobie tak dobrej zabawy. Po kilku dniach, gdy znowu graliśmy, niestety mnie rozgryzł, bo w pewnym momencie zacząłem się śmiać. Musiałem mu powiedzieć, że to wszystko była wkręta, na którą się nabrał. Był naprawdę wkurzony. Trzecia historia jest od użytkownika Frezis, która opowiada o śmiesznym dowcipie. Opowiem wam dzisiaj, jak udało mi się strollować kolegę na naszym wspólnym serwerze w Minecraft. Wszystko zaczęło się od tego, że ja miałem dostęp do plików serwerowych i dlatego postanowiłem wgrać plugin, który umożliwia zamienianie się w potwory. Aby mój kolega się nie skapnął, że jestem na serwerze, wgrałem również plugin, który ukrywał całkowicie tab, przez co nie widać było, kto jest na serwerze. Wyczekałem odpowiedni moment, aż on wejdzie pograć, żeby zacząć moją akcję. Zacierałem rączki, bo miałem super plan, który chciałem na nim wykorzystać. Na początek zamieniłem się w świnię w jego farmie koło domku. Obserwowałem cały czas, co robi. Grzebał coś w skrzyniach, a później gdzieś poszedł. Postanowiłem, że zacznę go śledzić. Będąc świnią, szedłem cały czas za nim, a on w ogóle mnie nie widział, przez to było to naprawdę śmieszne. Chodziłem za nim z dobre 5 minut, aż w końcu się zatrzymał, bo znalazł jakąś jaskinię. Wyglądał, jakby układał sobie przedmioty przed zejściem w dół. Dlatego szybko zmieniłem się w nietoperza i wleciałem do cave'a. Po chwili wszedł do środka i rozstawiał pochodnie, kopiąc surowce. Przyglądałem mu się z góry, a on totalnie nie wiedział o tym, że jest obserwowany. Czym niżej był, pojedynków z potworami było coraz więcej. W pewnym momencie postanowiłem, że dołączę się do batalii i zamienię się w zombie. Kiedy pokonał je wszystkie, nagle pojawiłem się ja. Próbował we mnie uderzać mieczem, ale nie dostawałem obrażeń. Bardzo mnie ciekawi, co pomyślał w tamtym momencie. Bawiło mnie to, kiedy biegłem za nim i go biłem, a on nie mógł nic zrobić. Okazało się, że znał drogę i wyszedł z jaskini. Postanowiłem, że tym razem zamienię się w kurczaka i będę go śledzić. Chodziłem z dobre kilka minut, a on nawet się nie zorientował. Zdziwiłem się jednak, kiedy wszedł do mojego domku. Włączyłem sobie spektatora i patrzyłem, co zrobi. Chłop na moich oczach mnie okradał. Powiedziałem sobie, że tak być nie będzie. Zamieniłem się szybko w creepera i stanąłem przed drzwiami domku.
Czekałem, aż wyjdzie z przygotowaną komendą na wybuch. Gdy wyszedł z moimi przedmiotami, wpisałem komendę, rozwalając swój dom, a jego zabijając. Szybko wyszedłem z serwera i wszedłem ponownie, tak aby informacja, że dołączyłem, była widoczna. Bardzo mnie ciekawiła jego mina, kiedy jeszcze chwilę temu wysadził mi dom, nie wiedząc, że to byłem ja. Pojawiłem się w moim domku i zapytałem, dlaczego jest rozwalony, a wszędzie leżą przedmioty. Tłumaczył mi się, że przez przypadek i tak dalej. Zapytałem, gdzie moje przedmioty, też coś mi próbował ściemniać. Nie chciałem się przyznawać do tego, co zrobiłem, jednak on za karę musiał mi odnowić dom i dać parę diamentów. To by było na tyle. Jeżeli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś sytuacja w Minecraft, możesz ją napisać i wysłać na mojego maila isupermwkbiznes@gmail.com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się.